Siemanko, tutaj Proxy. Dzisiaj nie zagramy sobie jak zwykle w FIFA World, tylko dzisiaj zaprezentuję wam moją karierę w FIFA 14. Prowadzę w niej Legię Warszawę. I tak, dzisiaj po prostu chciałem się odbić. Nie wiem, jakoś nie miałem tak ochoty do nagrywania FIFA World, jakoś po prostu. No, ale filmiki na pewno będą jeszcze, tylko dzisiaj taki dzień. I zaprezentuję wam moją karierę, powiem wam, że wszystko super idzie, teraz się wybiłem, mam kilku fajnych zawodników. Jestem w tabeli, jest ładnie. Tutaj Puchar Mistrzów się kształtuje, dostałem się do Pucharu Mistrzów, gdzie gra nawet Real Madryt. Bardzo kluczowe kluby. Euroliga. Nie. Ale jestem właśnie w Ekstraklasie też na pierwszym miejscu. 38 bramek mam plus minus, także jedyne 9 bramek straconych, polski puchar 1/4. Ciągnę teraz bodajże... Który to jest sezon? Który to jest rok? 2017 rok to jest. Tak jest, 2017 rok. Skład mam bardzo fajny, bardzo mi się podoba, troszeczkę go ulepszyłem, paru zawodników sprzedałem. Mam bardzo młodego bramkarza, który ma zaledwie 16 lat, ponieważ mój obecny bramkarz, którym był Nicola Lealis, gdzie jego pierwszy klub to jest Juventus, sprzedałem go, ponieważ dostałem dosyć dobrą okazję. Chciałbym bardzo pokazać, ile oni umiejętności aż dostali. To jest tylko w tym roku. Od jakich umiejętności oni zaczynali. No. Nie potrafię wam tego powiedzieć, ale mam... Na bramce stoi Godwin Chambers, Bartosz Bereszyński. Bardzo dużo wzrosła mu umiejętności, naprawdę bardzo dużo. Jako prawy obrońca 75 overalla w sam raz. Kupiłem Marquinhosa, on grał początkowo w PSG, trochę bramek nastrzelał, 5, 3 w Ekstraklasie, 2 w Pucharze Mistrzów. Jest trochę warty, ma 83 umiejętności. Odkąd go kupiłem właśnie z PSG, wzrosły mu o 3 punkty. Później Marc Bartra z Barcelony. Wymieniłem się praktycznie za nią, zapłaciłem 10 milionów i jeszcze dołożyłem Nacho Fernandeza z Realu Madryt, środkowego obrońcę, który miał u mnie tylko 75 umiejętności, a Marc Bartra też potrafi z główek strzelać bramki i też ma dwie na swoim koncie już u mnie. Tak, Bartłomiej Drażba też młody LO, też gra u mnie w pierwszym składzie, a co? Dominik Furman bardzo dobry od rzutów rożnych i tutaj wszystkie umiejętności, które mu wzrosły. O, także jest super. Daniel Łukasik też niby środkowy pomocnik defensywny, a też bardzo ofensywnie gra. Bardzo. Ustawia się dobrze. Później Michał Efir chyba początkowo, jeśli dobrze pamiętam, bodajże miał 62 lub 3 umiejętności na początku. Kupiłem także Romelu Lukaku, któremu wzrosły 3 punkty umiejętności. Jest szybki, bardzo mocno strzela. Panowanie nad piłką, dribbling, dobre strzały z daleka ma. I w tym sezonie kupiłem Andana Januzaja za 3 miliony od Realu Madryt i sprawuje się nawet dosyć dobrze. Dwie bramki, 6 meczy jedynie na razie zagrał. Michał Żyro też dobry zawodnik, tylko jakoś, nie wiem, ciężko mi się nim gra, tak szczerze. I tutaj już Aleksander Jagiełło też czasami gra u mnie na składzie, dobrze, dobrze też rozgrywa. Właśnie chodziło, że chciałem wam przedstawić mój skład, dzięki którym można powiedzieć gram mistrzowsko. Poziom trudności to jest początkujący, ale lepiej niż amator, co nie? Bo niektórzy dają amator. Poziom trudności jest spoko. Jest paru takich jak na przykład Lukaku, który ma 3 aż specjalizacje, czyli złodziej bramek, strzelający z dystansu i siła. Także Marquinhos ma odbiór i strateg, także jest dobrze. No tak. Michał Efir także sprinter i akrobata, także też potrafi strzelić z daleka i nie jedną taką bramkę już u mnie strzelił. Formację mam troszkę nietypową, chciałem ją ustawić coś w stylu Barcelony, na taką jakby tiki-takę i myślę, że trochę mi się to udało. Jest dosyć... To jest formacja 4-3-3, lecz inaczej ułożona. Z wysuniętym napastnikiem. Na początku grałem tak, żeby napastnik był jeszcze przed polem karnym do wejścia w akcję, ale jednak wolę, gdy jest już w tym polu. Zawsze wykończy tą akcję, jest lepiej. Bardziej są wystawieni lewy i prawy obrońca, dzięki temu większa ofensywa. Taktykę praktycznie myślę, że tak jak Barcelona, Jest tempo, są szybkie, swobodne i mieszane podania. Właśnie ryzykowne. Strzelanie dosyć często, pressing trzymam, bo to właśnie się stosuje na tym. Także myślę, że już tą Legię dobrze wyprowadziłem. Nie mam, oprócz bramkarza nie mam żadnej umiejętności poniżej 70 umiejętności. Teraz zagramy sobie meczyk tak na koniec, żeby pokazać wam, że ciekawie się gra tym składem. Tak, będę przycinał tylko same bramki. Skład jest spoko, ale jednak bym chciał przejść do jakiegoś bardziej rozbudowanego składu, który ma większy zasób transferowy i większą... Tylko ten właśnie wyprowadziłem i już jest dużo warty, ale chciałbym przejść do takiego pierwszoligowego, fajnego składu. Dobra, no to gramy ten meczek i chodziło mi dzisiaj w tym odcinku, żeby zaprezentować wam, jak idzie moja kariera w FIFA 14. Chyba że ten mecz nie będzie długo trwał, to może go zostawię. Michał Żyro się wywrócił. Coś... O, dobra. Powoli. Zobaczymy. Dobra, dobra. Dominik Furman, Dominik Furman. Dokładnie. Mogłem strzelić z finezyjnego troszkę wcześniej. Ale teraz to już... No i to jest właśnie błąd tego bramkarza. 1 do 1. Tak jest. Dobrze. Kto jest zawodnikiem meczu? Marquinhos, bramka Romelu Lukaku. Asysty Łukasik. Obronione 2 strzały. Bardzo dobrze. Czyli wychodzi na to, że przechodzę do 1/4.
I z kim tym razem zagram? Tutaj zagram. Właśnie wygrałem Copa Europę 2-1 z FC Barceloną, to byłem naprawdę bardzo zdziwiony. Tak. Puchar Mistrzów. FC Porto w dwumeczu 3-2 to chyba powinienem awansować. I zagram z Tottenhamem. No to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Proszę oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Będzie super, ja się z tego bardzo cieszę. Za niedługo będą kolejne materiały. Dziękuję i do zobaczenia.